Duchu Święty, przyjdź, tak jak chcesz Ty. Oblubienica i duch wołają: przyjdź, przyjdź Panie, przyjdź Chryste na sąd i osądź nas. Osądź nas z miłości, w miłości, z Chrystusem, w Chrystusie i przez Chrystusa. My, Panie Boże, Ojcze Wszechmogący, my chcemy żyć dla Ciebie i spełniać Twoją wolę, najlepszą dla nas, najszczęśliwszą dla Kościoła, dla całego stworzenia. Niech tak będzie, niech tak się stanie nam. Amen. Hej, przyjaciele w Chrystusie Jezusie Panu naszym. Spotykamy się dziś, aby pozdrowić Najświętszą Maryję Panienkę, a jednocześnie od razu naszego Pana Jezusa Chrystusa. Ona była od początku. Jako mądrość przyrównywana do niej, niejako towarzyszyła Panu przy stworzeniu. Ale nie tak jest jak Bóg. Ona po prostu staje się osobą ludzką, tak jak my, tak? Jednak rozumie Pana. Kiedy przychodzi do niej anioł pański, nie wie co prawda nic na ten temat, ale przekonawszy się, że dzieło jest Boga, to znaczy jak? Przez miłość przyjmuje Bożą wolę. Posłaniec, anioł pański, natychmiast obwieszcza jej tak Panu, fiat, amen. I oto rodzi się Mesjasz. Jej życie zostało pierwsze w tym sensie, w tym kontekście przekreślone przez Krzyż Święty. Ona nie poniosła śmierci doczesnej, a Pan Jezus Chrystus umarł za nasze grzechy, a my tylko żyjemy. Tak On naprawdę poniósł śmierć, tę doczesną, doszczętnie ją pokonał w ten sposób. I teraz tylko żyje, zmartwychwstały Chrystus. I nic innego nie stoi na przeszkodzie, jak tylko grzech, szatan i piekło. Słabość nasza jest potrzebna Bogu, aby kształtował w nas swoją moc, Kościół, w jedności i miłości do nas, dzieci Bożych. Pawłowi nie odebrał ościenia. Piotrowi nie dał wygody, dał ją Janowi. Nie dał Janowi władzy, ponieważ w takiej sytuacji zniszczony byłby Kościół, gdyby każdy otrzymał to, czego chciał. Ale wraz ze zjednoczeniem woli naszej z wolą Pana Boga przez krzyż święty, a tak naprawdę każdy z nas ma swój osobisty krzyż, swój charakter, swoją misję. Tak, jesteś powołany tak samo, jesteś powołana tak samo, aby żyć dla Boga w Kościele, z Chrystusem, w Chrystusie i przez Chrystusa. Na wzór Najświętszej Maryi Panny. I każdy z nas może być szczęśliwy już dziś, naprawdę, kiedy tylko żyje. I wtedy po prostu razem będziemy śpiewać tak, jak jest. Chwała bądź Bogu wysokiemu, najwyższemu. Amen. Alleluja. Hej!